Cześć, nazywam się Bartek Czarciński. Jesteśmy teraz na pokładzie łódki Perła, na której zamierzam już 4 czerwca wystartować w rejs dookoła świata non-stop. Oprócz tego, że przygotowuję się do rejsu, to jeszcze czynnie pracuję w Szkole Żeglarstwa MORKA, która nie tylko szkoli Was, ale tak samo przygotowuje wydawnictwa i pomoce naukowe, tak żebyście byli w stanie się solidnie przygotować do bezpiecznego pływania. I właśnie Piotrek Lewandowski, autor nowej publikacji, a tak dokładnie to wznowione, znaczy drugiego wydania naszej publikacji karteczek do nauki świateł morskich, którą bardzo cenicie i lubicie się nimi bawić. Przysłał mi dzisiaj takie pudełko i chciał, żebym zobaczył, czy nadaje się to do sprzedaży dalej. No i otwieramy sobie pudełko, które już z zewnątrz wygląda jak zwarta bryła. Jest całkiem solidne. No i co mamy w środku? W środku mamy ulubione światełko egzaminatorów i kursantów. Jedno białe, kombinacji niezliczona ilość. Otwieramy. No i możemy zacząć zabawę w grę i naukę światełek. Kursanci, którzy u nas kończą szkolenia na stopnie morskie, bardzo docenili ten sposób nauki w postaci takich fiszek, ponieważ mogą nawzajem się przepytywać, mogą sobie wracać, układać w grupy, odkładać te, które nie potrafią się tak szybko nauczyć i do nich wracać, więc sprawdziło się to nam już przez lata na naszych kursach. Dlatego zachęcam wszystkich do nauki światełek właśnie za pomocą kart wyprodukowanych przez wydawnictwo MORKA, które to idzie z biegiem czasu i wyciąga wnioski ze swoich dotychczasowych produktów. I ostatnie karteczki miały trochę kiepskie pudełko. <laughs> Nieraz się musieliśmy jeszcze w dodatkowe pudełko pakować, żeby je Wam wysłać. Na szczęście teraz poszliśmy już do przodu. Pudełko nie dosyć, że przypomina Wam Wasze karaibskie wakacje w zimne wieczory jesienno-zimowe, podczas których się uczycie, to jeszcze oprócz tego jest całkiem mocne i myślę, że to przeżyje każdą wysyłkę, a na pewno ułatwi przechowywanie na łódce w kieszeni sztormiaka przy okazji waszych rejsów, wtedy kiedy macie najwięcej czasu do przypominania sobie przepisów i światełek morskich.